Mecz w hali Orbita od samego początku miał wyrównany przebieg. Do przerwy lepiej prezentowali się koszykarze AZS-u, ale w trzeciej kwarcie Śląsk zdołał odrobić kilkupunktową stratę. Na 4 minuty przed końcem podopieczni Miodraga Rajkowicza mieli 5 punktów przewagi nad akademikami. Niestety ostatnia część meczu była fatalna w wykonaniu wrocławian. Śląsk zdobył zaledwie 4 punkty, a rywale aż 14. Dzięki temu ekipa Andrzeja Urlepa zwyciężyła 82-77. Najkrótsza recenzja tego meczu autorstwa rozgrywającego wrocławian.
Przegrywaliśmy, doszliśmy rywala, wyszliśmy na prowadzenie, no i na własne życzenie przegraliśmy, to tak na gorąco na pewno.
Była to już trzecia porażka Śląska w czwartym spotkaniu z AZS-em. Czy zespół z Koszalina ma jakiś szczególny patent na wrocławian?
Jako takiego patentu nie ma, gramy po prostu swoją koszykówkę. Do każdego spotkania trener Urlep i sztab szkoleniowy nas starał się przygotować w taki sam sposób. Głową drużyny jest Robert Skibniewski i jeżeli ograniczymy jego asysty, to zazwyczaj wychodzimy z tych pojedynków zwycięsko.
Choć powstrzymanie Roberta Skibniewskiego nie do końca się udało, bo rozgrywający gospodarzy zanotował aż 11 asyst, to jego zespół w decydujących fragmentach popełnił za dużo prostych strat.
Straty stratami, bo to były takie straty wynikające z czegoś. Była kontra na przykład, no piłka wypadła z rąk, nie wiem, czy mokra była, czy śliska, ale chodzi o decyzyjność. Decyzyjność w ataku była nieodpowiednia. Złe te decyzje podejmowaliśmy, także no, musimy to przedyskutować i wtedy będziemy mądrzejsi, żeby już w przyszłości tego nie popełnić.
W tabeli grupy 7-14 nadal prowadzi drużyna Śląska, która o 2 punkty wyprzedza AZS Koszalin. Dwa najlepsze zespoły dołączą do czołowej szóstki ligi i zagrają w fazie play-off.